Rozwój samorządności w kraju zaowocował większą troską władz lokalnych o stan naturalnego środowiska małych ojczyzn. Przedsięwzięcia o charakterze proekologicznym mają wyraźny priorytet. Budowa gminnych i miejskich oczyszczalni, nowe technologie utylizacji odpadów, oświata ekologiczna, ochrona i zakładanie parków zieleni to tylko niektóre spośród działań mających na celu zachowanie naturalnych walorów przyrody tych terenów. Niepowtarzalne piękno kujawskiej ziemi ma służyć zarówno jej mieszkańcom, jak i gościom. Ma ona bowiem wiele do zaoferowania każdemu turyście. Miłośnicy archeologii trafią tu na swój raj.
Widać wały tego grodu. Widać.
Jesteśmy w Dziwierzchnie na stanowisku archeologicznym odkrytym przypadkowo w trakcie orki. Obiekty badane przez nas to piece z okresu wpływów rzymskich do wypału wapna, datowane na mniej więcej dwa tysiące lat temu.
Pasjonaci historii znajdą możliwość obcowania z licznymi zabytkami. Romański Kościół Najświętszej Marii Panny w Inowrocławiu. Kościół w Kościelcu Kujawskim. Romańska kolegiata w Kruszwicy. Wśród licznych zabytków klasy zerowej jest perła drewnianej architektury sakralnej, kościół w Pieraniu. Pałac w Kobylnikach koło Kruszwicy. Głębszej refleksji i skupieniu sprzyjają obiekty sakralne, często również zabytkowe. Dla osób preferujących czynny wypoczynek zajęcia też nie zabraknie. Oto niektóre możliwości. Jazda konna w kilku sekcjach jeździeckich. Spływ Notecią. Różnorodne sporty wodne. Spotkania z dziką przyrodą w malowniczym Nadgoplańskim Parku Tysiąclecia. Liczne okazy fauny zobaczyć można w sali wystawowej parku.
Coraz modniejsza staje się agroturystyka. Wymienione atuty nabierają dodatkowej wagi wobec bliskości uzdrowiska inowrocławskiego wraz z pięknym parkiem, popularnymi solankami. Oprócz wszechstronnej specjalistycznej oferty leczniczej skorzystać można ze spacerów wokół tężni lub po parkowych alejkach w otoczeniu zadbanej zieleni i kwiatów. Mikroklimat otoczenia tężni wykorzystywany jest w profilaktyce i leczeniu nie tylko rozmaitych schorzeń górnych dróg oddechowych, lecz także wielu innych chorób. U ludzi zdrowych daje wzrost ogólnej odporności organizmu. Polepszająca się z roku na rok jakość wód miejscowych akwenów umożliwia przyjemny letni wypoczynek.
Niespodzianek z McDonald's. Niespodzianka pierwsza.
W miejscach, gdzie ich brak, czynne są zadbane, nowoczesne baseny. Niezależnie od pogody można powędkować lub zbierać grzyby. Ta rekreacyjno-turystyczna rola powiatu, zgodna z zamierzeniami jego władz, ciągle się rozwija ku pożytkowi mieszkańców i gości. Ziemia rodzinna to Kujawy. Czujesz? Jakie to wszystko jest miłe, jakie drogie, jak kochane.